Budowa komendy policji, nowe pomieszczenia szkoły muzycznej i mikołajki na Starym Rynku. W programie Miasto Żyje przedstawiamy najważniejsze wydarzenia minionego tygodnia.
Prezydent Andrzej Nowakowski otworzył nowe skrzydło ogólnokształcącej szkoły muzycznej pierwszego stopnia w Płocku.
Ja chciałbym, drogie dzieci, Wam życzyć, żeby te sale, do których zaraz wejdziecie, w których będziecie się uczyć, były dla Was tak przyjazne, by Wam się ta nauka kojarzyła przede wszystkim z zabawą, przygodą, byście w tych nowych salach rzeczywiście zdobywali wiedzę z pasją i radością, jaką widzę dzisiaj na Waszych twarzach.
Do dyspozycji uczniów i pracowników jest 6 nowoczesnych i komfortowych klas, toaleta i 2 pomieszczenia gospodarcze. Sale zlokalizowane są na drugim piętrze budynku Banku Zachodniego WBK przy ulicy Kolegialnej. Przeprowadzka była możliwa dzięki porozumieniu, które z bankiem zawarł Urząd Miasta. Nowa Komenda Miejska Policji w Płocku rośnie w oczach. Akt erekcyjny wmurowano w lipcu. Teraz przy Alei Kilińskiego stoją już dwie okazałe budowle. Pawilon, w którym znajdować się mają strzelnica i magazyn, jest przykryty dachem. Stojącemu obok biurowcowi brakuje jeszcze jednego piętra. Prace na budowie cały czas trwają. Zgodnie z planami komenda ma być oddana do użytku w 2014 roku. Budowę wspiera finansowo miasto Płock. Nasze miasto po raz kolejny włączyło się w obchody Światowego Dnia Osób Niepełnosprawnych. Podobnie jak w poprzednim roku impreza odbyła się w Galerii Handlowej Wisła. Organizatorom zależało na tym, aby do świętowania przyłączyło się jak najwięcej osób. Na wszystkich, którzy 3 grudnia przyszli do Wisły, czekało wiele atrakcji. Były występy, zabawy integracyjne, kiermasze. 2 dni później swoje święto obchodzili płoccy wolontariusze. Międzynarodowy Dzień Wolontariatu spędzili pracując. Zaczęli od wysprzątania okolic Zalewu Sobótka, ale osoby ubrane w charakterystyczne żółte koszulki można było spotkać też w innych częściach miasta. Wolontariusze zbierali w sklepach żywność dla osób niepełnosprawnych, kolędowali w domu pomocy społecznej, czytali bajki przedszkolakom, kleili łańcuch na choinkę i promowali na ulicach ideę wolontariatu. Siatkarze amatorzy z Płocka i okolic zagrali w Orlen Arenie. 9 drużyn rywalizowało w pierwszym turnieju siatkówki o Puchar Prezydenta Płocka. Rozgrywki trwały prawie 8 godzin i odbywały się jednocześnie na 3 boiskach. W finale ekipa TKKF Płock pokonała zespół Portalu Płock. Trzecie miejsce zajęli Błękitni z Kępę. Stary rynek w Płocku rozbłysnął już świątecznymi iluminacjami. Oświetlenie wspólnie z mieszkańcami włączył prezydent Andrzej Nowakowski. Moment poprzedziło wspólne odliczanie.
5, 4, 3, 2, 1.
Jest już! Brawo! Nie udało się. Także bardzo, bardzo się cieszę, że nasz rynek również w magiczny sposób rozświetlił się właśnie takimi świątecznymi iluminacjami. Najserdeczniejsze życzenia świąteczne dla tych małych dzieci, ale też dla tych całkiem dużych.
Wszyscy, którzy wzięli udział w Mikołajkach przed ratuszem, mieli też okazję obejrzeć występy. Zaprezentowali się podopieczni Młodzieżowego Domu Kultury, iluzjonista Marcin Laskowski i Teatr Ognia. Na gości czekały również słodkie prezenty od Mikołaja.